Wczoraj mieliście Państwo okazję zobaczyć dwie relacje live oraz rolkę z wypadku drogowego, jakie miał miejsce w Kostrzynie nad Odrą na moście tymczasowym na Warcie. Przypomnę, że zderzyły się trzy pojazdy: Audi, Ford Transit i Mazda. Wedle ustaleń policji sprawcą wypadku był kierowca Audi, który nie dostosował prędkości do istniejących warunków na drodze. No i mamy tutaj kwiatek, ponieważ kierowca Audi, jak się okazuje, posiadał sądowy zakaz prowadzenia pojazdów i w tym pojeździe w ogóle nie powinien znajdować się za kierownicą. Mamy tutaj do czynienia z artykułem 244 kodeksu karnego i kierowca między innymi za ten czyn odpowie, jak i zapewne za spowodowanie wypadku drogowego. Przypomnę, że najcięższe obrażenia odniosła pasażerka Audi, która ze złamaniami została przetransportowana do szpitala. Na miejscu działali strażacy z Kostrzyna, dwa zastępy Państwowej Straży Pożarnej z jednostki ratowniczo-gaśniczej z Kostrzyna, zastęp OSP, dwa zespoły ratownictwa medycznego z Kostrzyna oraz policja. Szanowni Państwo, tyle się mówi o tych zakazach, taki temat popularny w mediach. Niestety, jak widać, nie dociera do niektórych. Pozdrawiam, Ryszard Dubik, Służby w akcji Kostrzyn nad Odrą.